Cześć! W dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak zbudować bardzo prostą, ale też bardzo wydajną farmę expa ze spawnera szkieletów albo zombie. Także e, bez zbędnego przedłużania chciałbym Was zaprosić do oglądania, ale najpierw, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie subskrypcję. Mnie to bardzo motywuje. No i co? Życzę Wam miłego oglądania. Pierwszym krokiem będzie zniszczenie tych skrzynek. Jeżeli podobają Wam się jakieś itemy z nich, możecie sobie je wziąć, ale skrzynek nie może tu być. Następnie musicie wydzielić odpowiedni obszar wokół spawnera, czyli cztery kratki w każdą stronę od spawnera. W ten sposób. Oraz dwie kratki w górę i dwie kratki w dół. I musi Wam powstać taki kwadrat o odpowiednich wymiarach. Tak to po- powinno wyglądać. Jak się przyjrzycie dokładnie, zobaczycie, że spawner jest idealnie na środku tego pomieszczenia i od spawnera w górę są dwie kratki, od spawnera w dół są też dwie kratki, a od spawnera w każdy bok są cztery. Jeżeli tak zrobiliście to pomieszczenie, to wszystko zrobiliście dobrze, no i możecie przejść do kolejnego kroku. A kolejnym krokiem będzie wylanie wody. Musicie sobie wybrać dwa boki, dwa krańce, można powiedzieć, na których wylejecie wodę. Mogą być to na przykład te dwa. I naprzeciwko tych miejsc, gdzie wylejecie wodę, będzie szła winda bąbelkowa, no i tam też w, w tym kierunku będą później nasze szkielety zabijane przez nas. Ja sobie pozwólcie na czas budowania włączę tryb pokojowy, bo nie chcę mi się męczyć z tymi szkieletami, ale jeżeli robicie to na survivalu, to będziecie musieli. Tak jak widzicie, to teraz na ekranie musimy zniszczyć te bloki stone'a, które tutaj zostały. No i patrzymy, gdzie jest środek. Środek w moim przypadku jest tutaj. Niszczymy teraz tutaj trzy kratki, również trzy w tym miejscu. Bierzecie płotki i to jest teraz bardzo ważne. Płotki stawiacie w tych dwóch miejscach i bierzecie na razie ziemię, później zamienię ją na piasek dusz i stawiacie ją w tym miejscu. Tak to ma wyglądać. I teraz wystarczy, że zniszczycie tą wodę. Czyli nie wodę, tylko bloki, te ostatnie. I jak zobaczycie, teraz będzie wyglądało to w ten sposób. Będę zsuwany przez wodę tutaj i podnoszony na ten blok. Tak to właśnie ma wyglądać. Co następne, musicie wziąć tabliczki i położyć je w tych dwóch miejscach.
I tak naprawdę tutaj to już mamy gotowe, ten krok. Teraz zajmijmy się windą bąbelkową. Musicie pod F trzy zobaczyć target block, jaki to jest poziom. W moim przypadku jest to poziom dziewiętnasty. Co musicie pamiętać? Musicie pamiętać, że moby podstawowe, takie jak zombie, szkielet, ym, pająk chyba też, ale teraz nie jestem pewien, mają, yy, tak jak gracz, bez żadnej zbroi, yy, mogą spaść maksymalnie z dwudziestu trzech kratek, ponieważ dwudziesta czwarta kratka to już jest dla nich śmierć. Wykorzystamy tą mechanikę, budując tą farmę, yy, tak, że będą oni spadali z wysokości dwudziestu dwóch kratek, dzięki czemu będą na hita z mieczyka. Yy, więc yy, jeżeli wiemy, że target block jest tutaj dziewiętnaście, dodajemy dwadzieścia dwie kratki. No i musimy, muszę sobie moją szybką matematyką, tak oczywiście bez sarkazmu, wyliczyć. Czyli to jest czterdzieści jeden. No i na czterdziestej pierwszej kratce zaraz się widzimy. Jak widzicie, jestem na czterdziestej pierwszej kratce. Na co musicie teraz zwrócić uwagę, to jest ważne. E, ta wnęka, na której przed chwilą stałem, ma być idealnie w tym kierunku, na wprost. Także jeżeli tutaj jest spływ, to wnęka ma być tutaj. Zwróćcie na to uwagę, żeby wszystko było dobrze. Teraz idziemy tutaj trzy kratki i na czwartej robimy coś takiego. Tutaj umiejscowimy tabliczkę w tym miejscu i robimy spadek również na dziewiętnastą kratkę. Gdy jesteśmy tutaj, zajmujemy się jakimś pomieszczonkiem, na przykład coś takiego. Nie musi to być duże, jak jeżeli chcecie zadbać o design, no to to już zostawiam w waszych rękach. Ja na potrzeby poradnika w żaden design nie będę się tutaj bawił. Tutaj dajemy jakąś pochodnię. Tutaj możemy dać skrzynkę. Dajemy ją sobie na przykład tutaj, w tym miejscu. Następnie bierzemy hopper, czyli lej. Kładziemy sobie go w tych dwóch miejscach. Ym, I później dokończymy to pomieszczenie, ponieważ jeszcze nie skończyliśmy, e, samego mechanizmu. Mechanizmu to może źle powiedziane, ale całej farmy ze spawnera. Więc najpierw musicie zadbać o to, żeby tutaj była tuba, bez żadnych takich właśnie wnęk. Możecie zrobić to tak, jak tutaj widzicie, zabudować takie jakieś wnęki. E, I teraz w tym miejscu wylewamy wodę, już Wam pokazuję dokładnie gdzie. I od razu bierzemy wodorosty i mączkę kostną. O, tutaj. Tutaj wylewamy wodę, dokładnie w tym miejscu.
E, schodzimy na dół i teraz robimy z tego windę bąbelkową. E, wystarczy, że damy tutaj mm, wodorost, będziemy klikali mączką kostną tak długo, aż się da. Jak widzicie, już nie mogę klikać, cały czas trzymam prawy przycisk myszy, jakby co. Więc niszczymy wodorost, bierzemy piasek dusz, podmieniamy dirt na piasek dusz. Teraz będzie tutaj winda bąbelkowa i co ważne, niszczycie ten blok. W ten sposób. Po co? Już wam tłumaczę. Teraz, gdy jakiś szkielet się zespawnuje, będzie to wyglądało tak. Będzie cały czas spływał w ten środek. I jakby co, ja nie ruszam teraz postacią. Będzie wchodził tutaj i tutaj będzie go winda wciągała. Po czym będzie go wyrzucała tutaj i będzie spadał do tej dziury. O taki efekt nam chodzi. Co teraz musicie zrobić? Już jesteśmy przy końcu tej farmy. Musicie jak-, jakoś dostać się do tego spawnera jeszcze raz. Wziąć jakąś płytkę, czyli półblok. Na przykład taki, bo czemu by nie. Musicie zniszczyć pochodnie. Na samej górze ustawić w tym miejscu półblok. Zniszczyć pozostałe pochodnie, tak żeby była tu ciemność. Jak widzicie, teraz szkielety zaczną się już zaraz spawnować, tylko na razie mam pokojowy, więc się jeszcze nie spawnują. Najlepiej ta farma działa na trybie trudnym, tyle wam powiem. Em, no i teraz zajmijmy się naszym pomieszczonkiem do końca. Tutaj to sobie w ten sposób zamykamy. Bierzemy jeszcze raz półbloki, czyli płytki i ustawiamy je w tych dwóch miejscach, tutaj i tutaj. No i w tym momencie nasza farma jest już tak naprawdę skończona, wystarczy tylko, e, poziom trudności ustawić. Jak chcecie jeszcze jakoś ozdobić, pewnie możecie, na przykład coś takiego, żeby ten hopper tak brzydko nie wyglądał. No i teraz jak jej używać, pewnie się zapytacie. Już wam pokazuję. Wystarczy, że stoicie sobie na tym miejscu, macie poziom trudności włączony. Weźmiemy sobie jakiś mieczyk, na przykład stąd, diamentowy. Zenchantujemy sobie go na przykład na looting trzy. No i tak naprawdę żaden inny enchant nie jest potrzebny, jak widzicie, szkielety już spadają. I z lootingiem sobie możemy je zabijać. Farma jest naprawdę bardzo wydajna. Możecie, jak chcecie, wgrać sobie jakiś autokliker, który będzie wam co jakiś czas klikał sam i zostawiacie wtedy sobie komputer na awku. Jeśli chodzi, jak ta farma wydajnie działa, no to dwudzie-, trzydziesty level możecie wbić w niej w około dziesięć minut od zera. E, produkuje ponad dwa tysiące itemów na godzinę. Em, I ja akurat tutaj miałem spawner szkieletów, ale ze spawnera zombie też będzie to działało, tylko one mają, po prostu zombie mają inne luty. Jak widzicie, farma naprawdę zasuwa, świetnie działa.
Ym, no i co? Niedługo Wam zrobię może poradnik, jeżeli ten się przyjmie, jak zrobić prostą, również wydajną farmę expa, ale ze spawnera szkieletów. Co ja gadam szkieletów? Pająków, no bo z pająkami to już wiecie, jest trochę inaczej, ponieważ one nie mają tak jak normalne moby wielkości jednej kratki, tylko dwóch, dlatego tam już inaczej zupełnie się mechanizm robi. Ale to jeżeli będziecie chcieli, to wam taki zrobię. Tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że mój poradnik wam pomógł. Byłoby mi mega miło, jeżeli docenicie, jeżeli inaczej, jeżeli wybudujecie tą farmę i będziecie z niej zadowoleni, no to nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, no bo was to naprawdę nic nie kosztuje, a mnie to mocno motywuje. No i co? Trzymajcie się. Chciałam powiedzieć cześć, ale jeszcze ostatnią rzecz chciałam dodać, że w tej farmie łatwo też można farmić e, chainową zbroję, ponieważ często szkielety lub zombiaki respią się właśnie w takowej. No i co? Na razie!